No to uwaga.
Pamiętamy wyścig, chyba jeszcze w tym roku widzieliśmy taki, co niebo otworzyło się natychmiastowo. Światła zapalone, to są prawdziwe światła, jestem zdziwiony, więc ruszamy od razu do Grand Prix Hiszpanii. Sezon 8 rozpoczynamy i rozpoczynamy bardzo dobrym startem Alu, który broni się przed Quattro. Trzeci już Domanek, który wyskoczył przed Marco. Dobrze też Mysław atakuje do pierwszego zakrętu. AM próbował się wciskać tam po wewnętrznej, jest szósty, ale przegrywa teraz walkę z Konradem, chociaż dalej jadą koło w koło przez zakręt numer 3. Szeroko Marco. Gdzie on tam pojechał zwiedzać, a tam poleciał samochód Toro Rosso.
I poszedł! Ślepy pirat.
Alfa Tauri, oczywiście, ślepy pirat, właśnie. I to jest mocno uszkodzone przednie skrzydło. Nie wiem, skąd mi to Toro Rosso wyskoczyło, że zdążyłem się nauczyć, a przecież wróciło nagle. Matpy z Beniem. Gdzie jest Giro? Giro przecież miał być takim kandydatem do walki o punkty, a gdzie jest? Jest 16, 17. Nie, 16. 17 jest Shiny, który już jest przed Lordzikiem. Lordzik wygląda, jakby był duchem swoją drogą. Nie wiem, czy on nam nie opuścił sesji.
Zobacz, jak kapitalny start zaliczył kierowca, drugi kierowca Haasa.
A co tam sobie tam?
Rosal jest już 14. Także, no jak na...
Z 20 pola.
Właśnie, jak na koniec stawki to jest kapitalny początek dla niego. Tutaj widzę, że tak. Oj, poleciał Shiny, także kolejny kierowca z obrotem. Tutaj jeszcze błąd DXX-a. Lordzik rzeczywiście jest w tym momencie duchem.
No i Domanek na pewno będzie chciał wyprzedzić Quattro. Teraz mamy trzecie okrążenie, teraz DRS mamy aktywowany, a Alu wymeldowuje się chyba, jeśli chodzi o tę grupę, którą oglądamy, o grupę Quattro, Quattro obrócony!
Tak jest, że to się posypały części z jego przedniego skrzydła.
Bo uderzył w ścianę, ale też miał problem Matpys tutaj, taki sam, tylko że on nie uderzył w ścianę.
Matpys, tak jest. Ledwo go ominął. Od razu spada na miejsce 12 za
14 jest 15 Quattro, Matpys 12 za Miko.
kierowcę Mercedesa. No i jakie to są uszkodzenia?
Beast Miko, to jest piękne.
To jest tylko brak, no tak, rzeczywiście duże tutaj lewa część.
Duże. Znaczy u Matpysa nie ma uszkodzeń, natomiast u Quattro są.
Tak, no ale u Quattro jest i to już widać, że ciężko się prowadzi tego McLarena, więc no, zaczęło się fantastycznie. Domanek w ogóle teraz z Myslawem, to jest pojedynek o miejsce numer 2, czyli zobacz, że opony miękkie już przegrywają.
Giro to
Dlaczego Beniu zjechał do boksu tak szybko?
Tak.
Nie wiem, czy tam był jakiś uszkodzenie, czy o co chodzi? Oj, to jest zamknięty Domanek przez Myslawa, proszę bardzo, stracił bardzo dużo, od razu go AM będzie atakował. Żółta flaga, nie, być może z powodu ślepego pirata, ale aż się dziwię, dlaczego zjechał do boksu Beniu.
Tak jest, Lordzik też przed Giro się melduje, pozycja 12. No Manek jeszcze zjeżdżać nie będzie chciał, no bo to jest aż za wcześnie, ale te miękkie opony, no widzimy, że to jest naprawdę katastrofalny pomysł. Myślaw z rekordem kółkiem.
On to chyba chce dociągnąć, wiesz. On to chyba chce dociągnąć gdzieś tak do momentu, kiedy będzie zjeżdżał.
Też mi tak wydaje. Zobacz, jak go będą omijać. Tutaj bezproblemowo AM.
Za chwilę Marko go weźmie.
Tak, no Marko może jeszcze nie da rady, ale jest naprawdę blisko.
Muszę odpuszczać w trzecim zakręcie jeszcze kierowcy. Marko już wyprzedził go Domanka.
No,
No to dwa zakręty i to samo wykona Konrad, bo jest taka różnica po prostu przyczepności między miękkimi oponami a pośrednimi.
że te 8, 9...
No i te pośrednie opony u Domanka to też tam na wyrost raczej.
Znaczy, no, Domanek to już w ogóle sobie zepsuł ten wyścig tym, że w ogóle jechał na miękkie opony na starcie.
No dobrze, ale mógł założyć drugie opony miękkie i teraz przebijać się przez stawkę dość potężnie, wyprzedzić sobie Giro, wyprzedzić szybko Lordzika, Rosala, bo to są kierowcy, którzy są dość blisko.
To prawda. On się z Giro męczył, zobacz.
On się z Giro męczy, dokładnie. No, Giro będzie miał lagi, więc to też jest inna historia i Giro raczej tym przegra, no ale już teraz też przegrał łącznie.
Ale akurat teraz już się udało. Zobacz, z drugiej strony Beniu to samo mógł zrobić. Beniu jest na prawie że czterokrążowych oponach pośrednich, więc na deszczu będzie nieco trudniej ścinać, więc tutaj raczej z tymi karami powinno się wszystko uspokoić. Ale kto wie, dla chcącego trudnego kary też można zdobyć. Jak na razie najwięcej kar ma właśnie Shiny, bo aż 3 kary. Większość po jednej, no ewentualnie dwie kary ma właśnie Beastnico, Kondzix oraz Matpys. Pozostałe, tak jak mówiłem, po jednej. Kondzik za to właśnie, mając te dwie kary, będzie atakował Pawelo i to powinien być dość prosty manewr jeszcze przed pierwszym zakrętem. Tak jest, udało się kierowcy Red Bulla wyprzedzić Ferrari. Pirat też z karą, więc jednak się da zdobywać karę na deszczu. Wbrew temu, co dopiero co powiedziałem. Bo wiesz, no zawsze przy pukać, można w wyścigu nie skończyć. Może być tak, że nie wiem, na 30 kółku znowu będzie sucho i trzeba będzie zmienić na opony na sliki, więc tutaj rzeczywiście możemy, no wiesz, no możemy pójść w różną stronę, więc na razie bym tak tylko ołóweczkiem dopisał, ewentualnie miał gdzieś obok pod ręką gumkę.
Oj. No tak.
Domanek więc też próbuje się przebijać. On niestety na ten moment bez punktów, ale zaraz może awansować na miejsce 11, bo Lordzik lekko też laguje, no ale myślę, że bez większego problemu kierowca Red Bulla sobie poradzi z rywalem z Williamsa, tak jest i jest już Domanek 11. No i teraz 5 sekund straty do właśnie Gorozala, który zalicza fenomenalny początek rywalizacji w ósmym sezonie. Bo mianowicie jest informacja o tym, że jest możliwość założenia nawet wetów, więc idziemy w stronę bardziej jeszcze deszczową niż suchą. Co oznacza, że Beast Nico już w tym wyścigu nie jedzie. Ale no chyba jednak nie będzie.
Oj. Dawać safety car.
No właśnie, neutralizacji.
Dawać, dawać, dawać.
Gdzie on tu się rozbił? Aj! Widzę Dixie też driftem.
Dwójka.
Chyba się aż przestraszył na widok kierowcy Mercedesa rozbitego.
Ale to... Tak, Bisniko nas opuścił, ale Chcemy safety car.
Ale nie będzie neutralizacji, tak więc nie, no.
Chcemy.
Słuchaj, jednak nie będzie neutralizacji. No słuchaj, jedzie ostatni, ma prawie kółko startu do kierowcy przedostatniego.
Przede wszystkim.
To może kombinować. Lordzik z karą. Bardzo szeroko, a wypluło go na wyjściu z szykany. I teraz przez zakręt ostatni Marco nigdy tak blisko swojego rywala nie był. Pamiętam, przecież DRS-u nie ma, ale jak tutaj różnica w baterii, no niemalże na takim samym poziomie. Też minimalnie więcej ma jej AM i on tutaj od wewnętrznej próbuje się bronić, ale teraz lepszą pozycję będzie miał Marco, no i to on awansuje na miejsce numer 3. Zobacz, że na tym wszystkim korzysta też kierowca Alfa Romeo, bo Konrad momentalnie pojawił się za plecami McLarena. Kolejny błąd Shiny'ego, stąd też ta żółta flaga w drugim sektorze, zakręt numer 9. Czyli otworzyła nam się walka teraz o miejsce trzecie, chociaż tak powoli ten Marco odjeżdża, to tak powoli to mało powiedziane, on już bardzo mocno odjeżdża, niemal na sekundę już od AM-a i AM no z tego trzeciego miejsca tak naprawdę w jedno kółko może zaraz być już na miejscu piątym, bo Konrad jest bardzo blisko.
Ewentualnie Marco założy nowe przejściówki.
Bo Quattro ma chyba...
No i to są nowe przejściówki u Marco.
Quattro wyleciał idealnie, to złapałem! Quattro się rozbił, nie, jakim cudem jedzie jeszcze dalej, ale... To już nawet nie jest wejście z dziewiątki, to jest po prostu prawie że końcówka tej prostej.
To jest pół prostej, tak, pół prostej.
Okej.
Marco założył przejściówki nowe, czyli wcale to nie jest jakaś zabawa, tak, to nie jest zabawa jakaś, żeby spróbować opon deszczowych, tylko po prostu kwestia tego, że te opony przejściowe jednak się zużywają również.
Jednak.
Dobrze pan gadasz.
Kondzix również dorzucę sobie kolejną karę. Właśnie, bo zaraz się nie okazało, że tutaj kary nam coś pozmieniają. Akurat Kondzix może stracić bardzo dużo. Kondzix nadgania tego Javiera. Jakiś shiny w ogóle teraz 10 sekund dostał. No i zobacz, że Kondzix jest przed Javierem, awansuje na szóste miejsce, tylko jest taki drobny problem. Javier uderza w Kondzixa. To jest problem numer 1.
Oj.
Więc Kondzix spada tutaj nawet chyba myślę, że na dziewiąte miejsce zjeżdża od razu do boksu.
Wiesz.
Javier również zjechał, chociaż tak troszkę chyba po kracie mam wrażenie. Ale chciałem powiedzieć, że tutaj no problemem Kondzixa jest to, że okej, no teraz dostał strzał od Javiera, ale on ma 12 sekund kary, to go może później boleć.
Więc za chwilę będziemy się szykowali do restartu.
Tak jak mówiliśmy, nie no,
Marceli chyba zasnął we wodzie, więc znaczy, że był słaby.
nie no, czekałem, aż tutaj ukończysz.
No dobrze, dobrze.
Zjechał samochód bezpieczeństwa. Jedynym, który tam się teraz miesza w tą całą grupę, to jest DXX pomiędzy, jak dobrze pamiętam, Konradem a Javierem, ale szybko się usunie. No i wyjeżdżamy na prostą startową i w tym momencie Alu już rusza zielona flaga ponownie na torze, więc wracamy do ścigania w tym wyścigu. 6 okrążeń do mety, 6 bardzo ważnych okrążeń. Tutaj widzę, że już to jest żółta flaga oczywiście spowodowana DXX-a i Konrad tutaj, oj, skraca sobie dystans AM, ścina na drugi zakręt, wypada nie tylko za Konrada, ale też, no tutaj Javier od razu się dokładnie, więc AM pozycję tak jak stracił.
Konrad atakuje Ema. No Javier jest blisko, tak, tak.
Tam widzę, że teraz próbuje już nawet Matmus jeszcze Javierowi się wciskać. Duży tłok i Javier tutaj, Matmus oczywiście bardzo szeroko tam jedzie. Już Red Bull koło siebie, Kondzik z Domanek.
Też Konflikt.
I czyżby tutaj teraz Matmusem przydzielić Red Bulle? Tak jest. Kondzik sobie radzi z Matmusem, więc mamy taką kanapkę Red Bull i pomiędzy jeszcze Renault.
Och, Benio! Benio po trawie wyjechał. Giro nagle już jest 11 po restarcie. Giro tu jeszcze może dużo zyskać.
No tak, pamiętajmy, że przecież Giro bez kar jedzie, a teraz Domanek się jeszcze chce wciskać Matpysowi do dziesiątki. Lekki kontakt, ale to się wszystko nie udało. Tutaj widzę, że Red Bull to w ostrym natarciu. Konik to już napiera nawet na Javiera.
Ślepego pirata to trzeba obserwować, bo przecież wiemy, na co go stać. Pechowy incydent na starcie wyrzucił go do drugiej dziesiątki wyścigu, a on tutaj jest gotów wrócić na dobrą pozycję. 2,9 straty teraz Kondzix, nie, czy też Javier do stawki z przodu. 4 kółka do mety. No może wypaść poza te 6 sekund.
A Konrad atakuje Marco na prostej startowej i do pierwszego zakrętu będzie już przed Williamsem, będzie trzecim kierowcą tego wyścigu. No tylko jest mały problem, ta szachownica koło jego liczby okrążeń zrobionych na tych oponach, czyli oczywiście kara. A gdzie w tym wszystkim jest Alu, bo Alu już w trzecim sektorze Rozal niestety też z karą. Oj, to jest zła informacja.
No, ale tylko jedną i to wciąż są punkty.
Tak, okej, no to jest jedna kara, niewątpliwie.
To wciąż są punkty.
No ale nie będzie na zero cały has. Myślałem, że będę mógł to powiedzieć, ale Alu przejeżdża przez ostatni zakręt i wygrywa pierwszy wyścig w ósmym sezonie Keyboard One.
No nie.
Mysla wjeżdża na metę drugi, więc dopisuje sobie 19 punkcików, bo jeszcze najszybsze okrążenie. No i Marco po karach zostaje trzecim kierowcą tego wyścigu. Konrad jest czwarty, AM piąty. No i teraz, uwaga, bo tu nam się
No właśnie, nie jest piąty, jest piąty.
Bardzo mocno poczekajmy teraz na drugą grupę, gdzie wskoczą Hasy Giro 7, a gdzie Rosel, bo on zaraz będzie na mecie. I jest 10, udało się te punkty 6000 do Pawelo, proszę bardzo, jaka różnica.
10. <laughs>
Tam nam jeszcze widzę, że wyleciał chyba DXX, bo Logic teraz wjeżdża na metę, Logic jest już się botem? Chyba botem.
Tak, Lordzik był cały czas botem przecież.
A DXX w takim razie tu jeszcze sobie pokręcił, o, jeszcze dostał dychę za kręcenie bączków na wyjściu z dziesiątki, więc tylko na niego czekamy.